Dobra, zaraz zrobię parę zdjęć z góry.
Tak wygląda zwykłe zdjęcie JPEG, nieedytowane. To z winietą to jest właśnie format RAW, czyli plik DNG do późniejszej edycji. W tym teście używałem trybu Visual Follow, czyli Watch Me. Dron obserwuje ruchomy, zaznaczony uprzednio na ekranie smartfona obiekt, czyli w tym wypadku mnie. I dron się nie porusza, nie leci, tylko się obraca w miejscu i śledzony obiekt nie może wyjść właśnie z pola widzenia kamery. Mamy jeszcze do wyboru tryb Follow Me, który będzie śledził oznaczony na ekranie obiekt, podążając za nim i wtedy minimalna wysokość to 2,5 metra. Jeszcze jest fajny tryb Journey, czyli dron podnosi się i oddala, po czym znowu wraca do nas. No i ten tryb głównie służy do wykonywania zdjęć, ujęć wideo z ciekawej perspektywy i minimalna wysokość to 2 metry. Możemy też decydować o szybkości ruchu i odległości, na jaką dron odlatuje.